Media Cap S A. Jesteśmy spółką, która zajmuje się tworzeniem kompleksowych strategii reklamowych dla klientów i organizowaniem skomplikowanych produkcji eventowych. E, Nasze usługi polegają, są skierowane do największych klientów na tym rynku, takich marek jak Opel, Kaufland, Google, Netia, którzy potrzebują partnera, który pomoże im e, stworzyć wizerunek swojej marki w telewizji, w, w, w mediach czy fizycznie podczas, podczas imprez oraz właśnie tworzyć duże wydarzenia. Nie pracujemy dla małych klientów, dlatego że zasoby, które mamy, się przydają tam, gdzie faktycznie chodzi o duże kampanie i duże produkcje eventowe. Nie robimy małych bankietów, tylko największe, najbardziej ambitne produkcje, jakie można sobie w naszym kraju wyobrazić. Między innymi imprezę z Robertem Kubicą, która przyciągnęła sto sześćdziesiąt tysięcy ludzi na warszawskie Bemowo, czy miasteczka dla operatora Play, przez które przewinęło się trzysta tysięcy ludzi na, w, na, w nadmorskich kurortach. Rynek reklamowy w ostatnich latach stoi, natomiast nie rośnie. Natomiast nam się udaje konsekwentnie powiększać przychody od jedenastu milionów w dwa tysiące dziewiątym roku do prawie trzydziestu milionów w zeszłym roku. Nasza strategia na najbliższe trzy lata się składa z trzech elementów. Po pierwsze ze wzrostu organicznego. Pewnie nie da się rosnąć co roku o trzydzieści pięć procent, natomiast da się rosnąć na malejącym, na malejącym rynku. Po drugie z poszerzania kompetencji naszych istniejących podmiotów. I to jest między innymi wchodzenie w segment produkowania własnych imprez, czyli nie tylko praca na zlecenie klientów, ale robienie własnych wydarzeń i finansowanie ich w modelu sponsoringowym. Takie rzeczy planujemy robić. I po trzecie to jest wchodzenie w takie segmenty rynku reklamowego, w których my nie mamy doświadczenia i nie moglibyśmy w wiarygodny sposób zbudować biznesu od podstaw i dlatego chcemy dokonać przejęcia. Chcemy zrobić jedno konkretne przejęcie na tym etapie i to jest kupić spółkę z segmentu, który jest na pograniczu reklamy i I T, czyli firmę, która będzie świadczyć usługi w przestrzeni reklamowej, ale też będzie programować dla klientów. Mamy taką firmę znalezioną, w tej chwili jesteśmy na, można powiedzieć, finiszu negocjacji i mam nadzieję, że do końca tego roku ogłosimy, ogłosimy to przejęcie, które pozwoli nam w skuteczny sposób poszerzyć portfel usług, który świadczymy, właśnie usługi internetowe. Warto pamiętać, że usługi internetowe są tą częścią rynku reklamowego, która pomimo spadku całego rynku rośnie. W zeszłym roku o ponad dziesięć procent, więc wejście w ten segment od razu mocne będzie na pewno miało korzystny wpływ i na strukturę naszych przychodów, i na perspektywę naszego wzrostu już późniejszego, organicznego. No ale żeby to zrobić, musimy przejąć istniejący biznes. On nam jest też potrzebny, dlatego że my chcemy do dwa tysiące szesnastego roku przenieść się na rynek regulowany. Dzisiaj jako spółka, która w zeszłym roku zarobiła nieco ponad dwa miliony złotych brutto, jesteśmy za mali, żeby być wiarygodną propozycją dla inwestorów z rynku regulowanego.
Ale wierzymy, że dzięki dalszemu wzrostowi organicznemu i przejęciu pociągniemy masę krytyczną w granicach czterech do pięciu milionów złotych zysku brutto rocznie, która pozwoli nam nie tylko przenieść się na rynek regulowany, ale być po prostu ciekawą spółką na rynku regulowanym. Na pewno styk między rynkiem reklamowym a rynkiem technologii jest kluczowy, jeśli chodzi o długofalowe perspektywy dla każdej spółki marketingowej na świecie, dlatego że te rynki konwergują, czyli łączą się, są coraz, te usługi się zlewają i te firmy, które nie będą umiały się skutecznie scyfryzować, <clears throat> przepadną, stracą swoją pozycję rynkową, więc chcemy być w tej dziedzinie liderem. Przejęcie, no, z racji skali naszego dotychczasowego biznesu spowoduje, że z dnia na dzień mniej więcej jedna czwarta, jedna trzecia przychodów stanie się, będzie pochodziła z, te, z tego właśnie segmentu rynku, który najszybciej rośnie i który jest przyszłością tego rynku. Natomiast pozwoli nam też zdigitalizować, scyfryzować nasze dwa pozostałe biznesy. To nie jest tak, że firmy, typowe agencje reklamowe czy typowe agencje eventowe nie przetrwają, tylko one muszą, one muszą innowować, muszą umieć, muszą dobrze rozumieć tą część cyfrową rynku i posiadanie w grupie takiego podmiotu z jednej strony ma nam po prostu takie usługi dodać do, do portfela usług, ale z drugiej strony ma pomóc spółkom siostrom w staniu się lepiej przygotowanym na przyszłe, na przyszłe wyzwania.